Jo, kochani, wpadłem na pomysł, żeby nagrać takiego TikToka, że słuchamy jakby moich zwrotek i później po przesłuchaniu ich będę je nawijał i będziecie tutaj, zobaczycie, będziecie mogli sobie porównać różnicę, czy w ogóle jest jakaś różnica, czy nie, ale wydaje mi się, że będzie. No, więc przechodzimy do TikToka.
Widzą dziś nas, lecz nie przyszło łatwo nic, yeah. Młody chłopak, małe miasto, a wielkie ambicje.
Yeah. Widzą dziś nas, lecz nie przyszło łatwo nic, yeah. Młody chłopak, małe miasto, a wielkie ambicje. Słyszę bla bla, a nie kumają, to przykre. Widzę fleszy blask, ale nic nie ma na pstryk, nie.
Czaro to nie twoja liga NBA, liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7 Days, 7 dni, 7 fur w każdej.
Czaro to nie twoja liga NBA, liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Taki jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7 Days, 7 dni, 7 fur, w każdej furze 7 miejsc.
Życie w ciągłej walce, wiecznie za czymś gonię. Jak piasek przez palce leci każdy moment. Dziś naciskam pauzę, mam spokojną głowę. Zero troski zmartwień, kiedy w bliskim gronie.
Właśnie. To jest sztos, więc to całe. Życie w ciągłej walce, wiecznie za czymś gonię. Jak piasek przez palce leci każdy moment. Dziś naciskam pauzę, mam spokojną głowę. Zero troski zmartwień, kiedy w bliskim gronie. Bawię się dobrze, na niebie słońce, słodzone browce. Dawaj na koncert, w koło się palam konopie. Zapominamy robotę, cały team jest na urlopie. Chillujemy całą dobę. No na razie tyle, jeżeli wam się to spodoba, zrobię drugą część i sorry ogólnie, bo wiecie, nie jestem rozgrzany ani nic i na pewno masę błędów popełniłem. Tak po prostu zrobiłem dla takiej ocenki dla was, więc nie hejtujcie po prostu, <laughs> tylko tyle chciałem powiedzieć. Dzięki, yo!